Ale słuchajcie, mam kolejną ciekawą rzecz. Patrzcie. Taka to jest rzecz. Coś dużego i coś ciężkiego. No pięknie to wygląda. Jestem w lasku, powiem wam. Totalna jesień. Ale jest tak gorąco, że po prostu leje mi się znowu po plecach. No nie wiem, to warto było tą bluzę zdjąć, naprawdę. Już kolejny raz się robię na to samo. I to samo wam mówię, ale słuchajcie. Jest pierwsza krągłość. Patrzcie, tutaj to biło tak niemrawo. Czy to będzie guzik? To będzie guzik. I nic na nim nie ma. Także takim pierwszym fancikiem zaczynamy dzisiejszy dzień. Dobra, powiem wam, że ja się stąd zwijam. Zwijam się, bo tutaj chodzenie nie ma najmniejszego sensu. Cały jestem w pajęczynach. Nie ma jak wymachnąć wykrywaczem, tyle jest krzaków jeszcze. Zobaczcie, jak to wygląda. No co to jest za chodzenie? Ale dobra. Coś się udało znaleźć. Patrzcie, i to całe będzie piękne. Kolejny taki Indianin z tego lasku. Chyba Krystian ostatnio takiego też znalazł. Siedzący jakiś Indianiec. Taka figureczka. No to na pewno na razie fan dnia. Powiem wam, że jeszcze przedrę się przez te krzaki. Jak coś wyjdzie, to wyjdzie. Jak nie, to mam na oku jedno poletko małe. Ja pierdzielę. Jeszcze wam powiem, że czekam na telefon odnośnie młodziatka, nie? Dałem do elektromechanika. Stwierdził, że ładowanie jest 20 na akumulator, więc padł alternator. Mówi, zobaczymy, jaki to koszt wyniesie. No zobaczymy właśnie, dlatego czekam na ten telefon. Powiem wam, że droga do mechanika to była ekwilibrystyka w stylu Władcy Kamieni, bo po prostu on nie chciał jechać. Wszystkie te lampki zaczęły tak świecić i zaczęło śmierdzieć znowu i syczeć z tyłu. Także akumulator dostawał nie powiem co, no ale jakoś tam dojechałem, nie? Także czekam na telefon, a tutaj w tym dołku, zobaczcie, co było. Pyk. O, pyk. Teraz pytanie, czy to jest srebra? Nie. To raczej nie jest srebrna łyżeczka.
No, łyżeczka taka sobie, o właśnie. No i co, nie daje mi odejść to miejsce. Patrzcie, myślałem, że mam harmonijkę, a mam spinkę jakąś do włosów z takim motywem kwietnym. Ale ładna. Ale ładne kwiatki będą, powiem wam. I listki takie. No, powiem wam, może jednak chwilę tu zostać. Tu była spinka, a tu mam chyba monetę. Także jest jakieś kółeczko. Na bank muniak. Tylko pytanie teraz jaki? Co to jest? Jest dziesiątka. <laughs> Mamy 10 fenoli. No i patrzcie, ja chcę stąd wyjść, a tu jak na złość teraz zaczyna wychodzić. 10 fenoli z cesarstwa niemieckiego. Nawet jakiś tam stan zachowania jest, powiem wam. No to wiadomo, lasek to nie ma nawozów. Dobra, w takim razie do następnego dołka. Patrzcie, jak ja stoję w krzakach. Ale powiem wam, że pogoda jest piękna, piękna pogoda. Patrzcie, ostatnio znalazłem nożyk, a dzisiaj taki dziwny nożyk. To wygląda jak nożyk do kopert, coś takiego prędzej. To ciekawy fancik, bo to jest, zobaczcie, jakie to miękkie. To jest miękkie, ostrze. Czekajcie, tak o. O. Ciekawe, czy na nim coś jest, może jakiś napis. Zaraz to sprawdzę i dam wam znać. Niestety nie ma nic, ale powiem wam, że i tak ciekawe znalezisko, bo to ani zabawka na pewno taki mały nożyk, ani do krojenia, bo za miękki. No typowo jakby właśnie do nóż taki kopertowy. Szkoda, że ta okładzina jakaś drewniana chyba była. Niestety odpadła, nie? Takie cacuszko małe. <laughs> Nożyk.
No, tu jest jakaś krągłość, ale to chyba będzie... Dobra, dupka od baterii. Powiem wam, że liście lecą. Wpada chyba kolejny guzik. Jest tutaj. Ja normalnie totalne krzacory. Ten guzik chyba nie ma nic w ogóle, tak jak poprzedni. Ale że tu nic nie ma, to i guziczka wam nagram. No dobra, nie ma nic. Także do następnego dołka. W ogóle widziałem na sobie kleszcza. Od bardzo dawna nie widziałem kleszcza, ale tu są takie krzaki, że po prostu to jest nieuniknione i w ogóle będę musiał się dobrze przepatrzyć. Ale słuchajcie, mam kolejną ciekawą rzecz. Patrzcie. Taka to jest rzecz. Niepozorna. A wiecie, co to jest? To jest kostka do gry ołowiana. Albo jakieś żołnierze sobie zrobili. Albo tutaj te dzieci, które gdzieś tu w okolicy mieszkały przed wojną jeszcze. Także to jest taka ciekawostka, można powiedzieć, bo to kawałek ołowiu zdawałoby się tylko, nie? Ale patrzę, ma dziurki. Tu cztery, tam jedna, także to jest na pewno kostka. Wiele czasu mi nie pozostało, po prostu długo chodzę. No, sami widzicie, jak tutaj się chodzi. Jak się może chodzić, bo wy nie wiecie, a ja dzisiaj to wiem po prostu. Także do następnego dołka, nie? I tak miałem stąd iść. A teraz powiem wam, że to już nie ma sensu. Bo jakoś mnie tak zatrzymało to parę rzeczy. Teraz mam, zobaczcie, teraz co mam? Kolejna figurka już jest. Stojący taki jegomość, o. Kurde, co ja mówię? Jeden cały czas tak mówi, jegomość i jegomość. Dobra, to jest taki pan stojący, powiedzmy sobie, z laseczką. Przypominam sobie, że tutaj nawet taką figurkę kiedyś znalazłem. Kiedyś. W tym roku na wiosnę wczesną. Także mamy kolejną figurkę, mamy jedną monetę, mamy jakąś tam spinkę do włosów, mamy jakieś tam coś inne. Już z tego powiem wam, będzie na pewno pierwsza jakaś część filmu. No chyba, że zaraz coś wpadnie jeszcze, także uznam, że to jest na cały film. Także do następnego dołka. No dobra, co tutaj tym razem tak dzwoniło? Ale ładnie dzwoni. Ale ładnie dzwoni. Co to jest? Co to takie dziwne? Myszka Miki taka. Zobaczcie.
Nie mam pojęcia, co to jest. Taka co? Myszka Miki. <laughs> Czekajcie chwilę. Nie wiem, co to jest, ale tutaj jest napis z tej strony jakiś coś tam A, S, T, E. Jakiś tam wzorek, powiem wam. Ale nic mi to nie przypomina, może tam się dokopię do środka, co tam w środku jest, nie wiem, czy to był może zegarek taki, czy to był łańcuszek na tych uszach, nie wiem. Po prostu nie wiem, także do następnego. Coś dużego i coś ciężkiego. Patrzcie, coś naprawdę ciężkiego jest. Ja pierdzielę, chyba jakiś medal trafiłem. O ja pierdzielę. <laughs> Ale czekajcie. Co bym się upewnił, czy to nie jest placek ołowiany, to muszę to doszlifować trochę. No cóż, to niestety jest placek ołowiany i nic na nim nie ma. Jakaś taka jakby faktura tylko. Ja pierdzielę, ale moją tą... Ale mnie teraz <laughs> rozkręcił. No dobra, ale to biło nawet tak lipnie. Nie na medal, powiem wam, medal to z mosiądzu bije jakby dzwon na Wawelu. Także lecimy dalej. Moniak czy dupka od baterii? A jednak moniak. Piątka Adolfowa <laughs> zjedzona, ale jest druga moneta, już powiem wam teraz to do normy brakuje dwie, ale na pewno ich dzisiaj nie zrobię, bo to nie ma szans. Musiałby cud się stać. Albo wiecie, podrzut, no to wtedy bym zrobił szybko. Tutaj mam fajny sygnał. Powiem wam, przemiecione po wierzchu. Aż niemożliwe, że... No dobra, nieważne, słuchajcie. Możliwe, niemożliwe, jest krągłość. Mamy cesarstwo Fenola. <laughs> Kurde, nie myślałem, że się zbliżę do normy, ale jednak to się stało. Jeszcze jedna i będzie fajnie, powiem wam. Jeden odcinek, jak nigdy, bo to te klecone to droga. A jak droga, to było to, co było. Będzie z tego chyba jeden krótszy film, powiem wam. Co prawda normy nie było, ale trzy monety, zbliżyłem się do tej normy. Także tyle i tam były inne tam rzeczy. Nie musi być jakiś tasiemiec, tak jak ostatnio 18-minutowy, tylko jakiś tam. Tak jak zawsze, nie wiecie co ja mówię zawsze, nie? Także pamiętajcie, jak wam się podobało, to No nie mogę tego kciuka teraz pokazać, ale <laughs> kciuk w górę, subskrypcja, komentarz, dzwoneczek dla powiadomienia, bo to są nagrody dla twórcy. Ja tam niczego więcej nie oczekuję. No chyba, że ktoś ma ochotę wspierać, to też zapraszam do takiej formy, ale to kto ma ochotę, także pozdrawiam Was gorąco i oczywiście zapraszam do następnego filmu. Trzymajcie się, na razie.